Także ludziska, witam was o godzinie szóstej pięćdziesiąt jeden. Za około pół godziny wyjeżdżamy i będziemy jechać. Będziemy musieli jechać w takiej ciemności. Także no, będzie przygoda. Latarki naładowane, w ogóle nie wyspany, spałem jakieś pięć godzin. Zimno, minus dwa. Na pogodzie pokazuje, na dworze w ogóle jest jeszcze bardziej, no na dworze z minus sześć. Ja muszę się ogarnąć i zjeść coś. I będziemy wyjeżdżać. Najważniejsze, że komórek w ogóle nie na-, nastawiony. A w ogóle jak to wygląda, że e, siódma dwadzieścia muszę wyjechać, żeby półtorej godziny jechać na rowerze, żeby zajechać na dziewiątą do, y, tam do cioci, do domu, y, do domu, żeby o godzinie tam dziewiątej dwadzieścia wyjść, bo dziewiąta pięćdziesiąt trzy mamy pociąg do Gniezna. Tak jak wczoraj kupiłem sobie bilet i po dwóch dniach chyba, tak, i po dwóch dniach wracam trzydziestego, bo dzisiaj mamy dwudziesty ósmy, bo mam bransoletkę do odebrania w tam, u jubilera, także, bo jest do naprawy. Także co, żegnam się z wami i widzimy się już, jak się uszykuję. Także ludziska, mamy godzinę siódmą trzydzieści, jest rowerek, wschód słońca i jedziemy. Półtorej godziny będziemy pedałować i dojedziemy na dziewiątą, a dziewiąta pięćdziesiąt trzy mamy pociąg. Także co? Nie wiem, czy coś nagram w podróży, bo mamy minus trzy i ledwo co żyję, także żegnam się z wami. Po trzech latach ogłaszam, że damka nie damkuje. Mamy tylny hamulec w połowie. Linka poszła. <laughs> Przedni hamulec zaciśniesz i już nie odciąga. Przerzutki. Skrzynia została przed chwilą wymieniona na manualną. Trzeba zejść z roweru i sam sobie przerzucić przerzutki.
Bo linka się też zerwała. Także co, jedziemy na bogato, jeden hamulec bez przerzutek. <laughs> Mam ustawione tak pół na pół, żebym mógł z górki i pod górkę zjechać. Także no, zobaczymy jak to będzie, no. Na razie jedziemy. dwanaście kilometrów zrobione. Pół godziny już jedziemy. Została tylko godzina. Jeszcze na do miasta nie dojechałem, nie było znaku, nic. No także tak jedziemy. O. Już wjechałem na ścieżkę rowerową, więc dosłownie może tak piętnaście dwadzieścia minut będę w mieście.
Ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Także właśnie wyszliśmy z pociągu. Godzina dziesiąta pięć. Idziemy po sztukę motoryzacji, po rowerek. Jedziemy odebrać bransoletkę i prosto do babci. Także co? Wróciliśmy. Także dziesięć minut szedliśmy. Rowerek odebraliśmy i teraz mamy około pięć minut do, do, do gościa, który mi naprawia bransoletkę. Także co, widzimy się już tam. Także odebrane, mam tutaj bransoletkę, zobaczyłem z panem, wszystko ładnie pasuje, wszystko ładnie działa, ładnie zrobione i teraz co, pakuję się na rower i godzina piętnaście i będę już u babci. Także co, witamy się w pod... widzimy się już u babci pewnie. Także ludziska, dojechaliśmy, właśnie sobie tutaj rozpaliłem, szykuję wszystkie ciuchy i co, ja idę się kąpać, już mamy powoli wieczór, teraz odpocząć, a jutro będziemy jechać do Tomaszowa, tak jak za każdym razem jestem tutaj. Także co, zapraszam do kolejnego filmu, który będzie właśnie z wyjazdu do Tomaszowa. I, i no, także widzimy się jutro. Także ludziska, witam was w nowy dzień, w nowy materiał. Mamy godzinę ósmą trzydzieści i co? Jest ro... Kamerkę zapomniałem naładować, więc dużo z podróży nie nagram. Lecz naładuję sobie u kumpla.
Także szybko wam powiem tylko, że jadę do Tomaszowa, półtora godziny, trzydzieści trzy kilometry. Zaraz mi się znowu kamerka wyłączy i co, żegnam. Jesteśmy na Karczówka, mam siedem sekund, żeby coś powiedzieć. Zostało dwadzieścia minut. Mamy super pogodę. Oto się prezentuje bryczka moja. Mamy czapeczkę, mamy kominiarkę, rękawiczki. I tak się to prezentuje. Także ludziska, mamy nowy rok. Witam was. Właśnie siedzimy w samochodzie, już z torbami. I będziemy właśnie jechać na basen drugi raz. Także co, zapraszam do materiału. Także ludziska, jesteśmy na basenie z Olkiem. I będziemy właśnie iść na te duże zjeżdżalnie. Come, come on. Jest. Dobra, jedziemy. Chodź. Zaraz ludzisko odkładam GoPro, bo będę szedł na kula i tam nie mogę go wziąć, bo nie mam jak trzymać. Jedziemy.
Także jesteśmy z Olkiem na tej największej. Tak się prezentuje miasto. Ładnie zaśnieżone. Dobra, zielone światło. I jedziemy. Oli. Także ludziska, jak widzicie, pakowania grubą rurą idzie. Już dzisiaj mamy wyjazd. Mamy piąty, godzina dwunasta. Godzina tak szesnasta wyjeżdżamy, siedemnasta, bo na godzinę szóstą rano jutro mamy prom. A widzicie, auto załadowane mocno tam. No także co, idziemy. Także ludziska, mamy piętnastą pięćdziesiąt. Jak już widzicie, ciemność idzie. My już spakowani, Tula spakowana, bagażnik spakowany. I właśnie pakujemy się i będziemy wyjeżdżać. Tak się to prezentuje. O, my już zapakowani i będziemy wyjeżdżać już powoli. Także co, jedenaście godzin do Calais. I w Calais mamy już... Boże, jak tak stanie się na środku, jakie to wielkie coś. No i do Calais jedenaście godzin, tysiąc dwieście kilometrów. Na granicy jest w ogóle korek, także musimy jechać tutaj przez Żagań, żeby korek w korku nie stać. I co? No i prom na szóstą rano. Także co, widzimy się w podróży. I wyjeżdżamy.
Że nie jest posypane, nie? I w miasteczku jeszcze.
Także u nas to jest dopiero zima. Pięknie, ładnie sobie pada śnieg. Tam stoi Shogun. I tak to wygląda. Właśnie ludziska, stoimy na parkingu. Idę do McDonalda, żeby nie trzeba było płacić za wejście do toalety. I równo osiem godzin właśnie jedziemy. Mamy, jesteśmy koło Dortmunda. Koło Dortmunda. Zostało około trzystu do czterystu kilometrów. cztery godzinki jesteśmy na promie. Godzina dziesięć po dwunastej. I co? Czwarta trzydzieści mamy mniej więcej dojazd na prom. No i właśnie wchodzę. Tutaj, ale zimno mi się siku chce. My się zaparkowaliśmy. Shogun zajął dwa miejsca. Jesteśmy koło Dortmunda i właśnie wsiadamy i jedziemy dalej. Także ludziska, piąta dwadzieścia pięć. Wjeżdżamy na prom, to znaczy już wjechaliśmy. I co? I właśnie będziemy wchodzić. No i tak to wygląda. Także ludziska, godzina jedenasta trzydzieści pięć, zajechaliśmy tutaj na dziesiątą trzydzieści. No i godzinę rozpakowywaliśmy tam Shoguna. Wszystko wypakowane, tula, wszystko poszło. Jest moja bestia zapakowana. Są rzeczy i co? Jedziemy do domu. I widzimy się już w domu.